Wiktor, Karol i koniec świata. Karol mówi, że koniec świata zaczął się w chwili, kiedy świat powstał. Wiktor mówi, że koniec świata zaczął się dopiero wtedy, kiedy Jonasz znalazł małe piskle. Na pewno wypadło z gniazda wysokiego drzewa. A ponieważ Jonasz miał dobre serce, powiedział, że się nim zaopiekuje, aż piskle nie odleci na własnych skrzydłach. Najpierw karmił je dżownicami, potem chrabąszczami, póki nie powędrowało na podwórko, gdzie pożarło całego kurczaka. Nasyciło się krową i w ogrodzie ukryło w dziobie całe czereśniowe drzewo. Karol z ulgą mówi, że kiedy zawieje silny wiatr, piskle rozłoży skrzydła i na zawsze odleci. Wiktor jednak przeczuwa, że kiedy piskle wzleci, ostatnie, co ukryje w dziobie, to będzie nasza ziemia. Ale może w tej chwili nie nastąpi jeszcze koniec świata. We wnętrzu pisklęcia wciąż będzie biło dobre serce Jonasza.